Sponsor konkursu. Firma Tauron. Właściciel strony zielonyzwrottaurona.pl.
Autopromocja.
Reklama.
Co nowego w sklepach Euro? Niesamowita promocja! Wszystkie pralki 50% taniej. Kup suszarkę do prania, a otrzymasz 50% rabatu na dowolną pralkę. Tylko teraz. Szczegóły i regulamin w sklepach Euro i na euro.com.pl.
Tylko do jutra. Ekspresowa wyprzedaż w sklepach i na neonet.pl. Tysiące produktów w rekordowo niskich cenach. Jak lodówka LG No Frost z wyświetlaczem za 1999, aż 400 zł taniej. Smart TV LG 55 cali NanoCell za 299, a odkurzacz bezprzewodowy Electrolux 2 w 1 za jedyne 499. Teraz aż 400 zł taniej. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Na Orlenie 30 groszy mniej za litr od ceny na dystrybutorze. Z programem Witaj aż 3 promocyjne tankowania miesięcznie. Każde do 50 litrów benzyny lub oleju napędowego. Szczegóły na witaj.pl. Orlen.
A z kartą Dużej Rodziny aż 40 groszy taniej. Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz. To niskich cen jest czas.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład smartfon Samsung A32, poczwórny aparat, teraz za jedyne 999. Laptop Asus Intel Core i5 do pracy i rozrywki, teraz taniej o 700 zł.
Bo w Media Expert taniej masz.
Nowy Majaland Warsaw. Odkryj nowy park rozrywki w Warszawie. Ponad 25 atrakcji, kolejki górskie, karuzele, kulki i wiele innych. I orzeźwienie na świeżym powietrzu w parku wodnym ze zjeżdżalniami i efektami wodnymi. Bilety na majalandwarsaw.pl.
To będzie ostatnia reklama.
Tylko do jutra w sklepach Euro. Dni super okazji. Wybrane produkty w super cenach. Na przykład grafitowa lodówka Samsung 1,85 m teraz za 1799. Taniej o 500 zł. iPhone 13 mini 128 giga. Teraz za 3499. Taniej o 300 zł. Dodatkowo stałe raty 0% i w tym roku nie płacisz. RRSO 0%. Regulamin w sklepach Euro i na euro.com.pl.
I po reklamie.
Na lato. Jeszcze więcej hitów na